Takim ala wodospadem, over.
Break tu Kraków, sto sześćdziesiąt jeden Alfa Zulu siedem siedem Kraków.
No i powiem krótko, że robi robotę, bo skoro z tak małej mocy ja siebie tak doskonale odbieram, to jest trzy cztery Santiago, bardzo głośna modulacja, elegancko to wszystko leci. Gratulacje, na pewno sprzęcik się sprawdzi. Wiele stacji czeka, pozdrawiam serdecznie, zdrówka życzę i do następnych spotkań. Proszę na finał.
Tu Kraków, Kraków, sto sześćdziesiąt jeden Alfa Zulu siedem siedem Kraków, break.
Gdzie? No uważam, uważam i czekam właśnie na informacje. Czekamy na informacje tutaj z naszej gminy. Oczywiście tu z tym w Trondheim. Kiedy to będzie? Na razie jeszcze ciszę, no ale starsi ode mnie jeszcze nie czekają na szczepienia, jeszcze nie otrzymali tego, także no nie wiem, co to, co to tak długo trwa. Mam nadzieję, że do urlopu tutaj letniego zdążymy się pozaszczepiać. Wszystkiego dobrego, jeszcze raz dziękuję, lista podpisana. Do następnych spotkań.
Tu Kraków, Kraków, Polska Południowa, Kraków koło Wieliczki.
Okej, stacja Kraków, proszę Kraków.
No witam Cię serdecznie, operator Adrian, sto sześćdziesiąt jeden Alfa Zulu siedemdziesiąt siedem, Kraków, południe Polski, pięć dziewięć plus dwadzieścia, tyle, krótko na temat, pozdrawiam.
Adrian, witam serdecznie, Adrian Kraków, piątka, czwórka, piątka, piątka w najlepszym momencie. Adrian, powiedz mi, z jakiej mocy, over?
pięćdziesiąt watów, Alinco D X siedemdziesiąt, antena Black Pirate, prezydent, włókno szklane, fiberglass, over.
Znam antenę, z radia nie znam, tak z widzenia, z widzenia znam to radio, mniej więcej wiem, z czego nadaje. Z pięćdziesiąt wacików, piątka, piątka w najlepszym momencie, oczywiście modulacja jest głośna, wyraźna, bez problemu. Fajnie to leci. Wszystkiego dobrego, trzymaj się, zdrowia, życzę i do zaś.
Okej, dziękuję Ci bardzo, jeszcze Twój znak proszę i powiedz mi, czy chciałbyś na YouTube zobaczyć ten filmik z tego, bo ja rejestruję sobie to, over.
Okej, jeszcze raz, ja teraz filmu nie nagrywam, teraz filmu nie nagrywam, wcześniej było nagrywana. Mój znak to jest dwadzieścia Oscar Sierra jeden dwa dziewięć, dwa zero Oscar Sierra jeden dwa dziewięć, Krzysiek, Norwegia, okolice Trondheim. Jak doleciało?
No pięć dziewięć bez w ogóle, chłopie, jakbyś był lokalną stacją. Ja się pytam, czy ja mogę umieścić z twoim znakiem, bo ja sobie rejestruję tutaj, bo mam rejestrator tutaj w razie czego. Czy mogę to umieścić na YouTube?
A no to pewnie takie rzeczy nawet nie pyta. Jeśli o mnie chodzi, nie pytaj. Oczywiście bardzo chętnie to, to sobie obejrzę. A gdzie to będzie? Pod jakim to będzie znakiem? Jak, gdzie ja to znajdę?
Swój znak wpiszesz albo mój znak i znajdziesz, ok? sto sześćdziesiąt jeden Alfa Zulu siedem siedem i twój znak mam zarejestrowany.
Jeszcze filmy mi tam, filmy mi wyświetli.
Pozdrawiam serdecznie, pozdrowienia do Krakowa.
Pozdrowienia dla Norwegii z Krakowa, pogoda piękna, niebo błękitne, białe chmurki, coś idzie od Wiednia, od Austrii idzie coś czarnego. Trzymaj się, nie zatrzymuję, do usłyszenia następnym razem. Bye, bye.
Trzymaj się, pozdrawiam serdecznie. Czyli jak za mało, no to niech popada, jak za dużo, to niech może już przestanie lepiej.
No to już tam się samo reguluje w naturze. Trzymaj się, hej!
Hej, pozdrawiam serdecznie.